Cześć i czołem, dzień zaczynam od biegu. Dzisiaj w planach pięćdziesiąt minut, bardzo spokojnie, więc lekki treninżek, że tak powiem, przed całym dniem. To co, jedziemy. Skończone. Już po biegu. Strasznie dobrze mi się dzisiaj biegło, mimo tego, że zazwyczaj właśnie jak robię takie długie biegi rano, tak od pięćdziesięciu minut w górę, no to pod koniec już czuję ten bieg, bo jednak to jest trening na czczo, więc już czuję się takie zmęczenie, a dzisiaj nic w ogóle, świetnie mi się biegło. Cały czas utrzymywałam odpowiednie tętno, cały czas było spoko, jeśli chodzi o tempo, więc jestem mega zadowolona z tego treningu. I co? Czas na śniadanie. Nitka też się już nie może doczekać. Śniadanie gotowe, owsianka z truskawkami, mlekiem kokosowym yy, i syropem daktylowym. No. Idziemy właśnie zanieść moją magisterkę do dziekanatu. Tak naprawdę niby już jest koniec, niby już mam napisaną tą pracę, a jeszcze trochę rzeczy trzeba zrobić, bo i właśnie zanieść tą magisterkę e, i złożyć obiegówkę, załatwić wszystko, czy na pewno nie ma żadnych książek w bibliotece, bla bla bla, zrobić zdjęcia, wpłacić kasę, więc niby prawie już jest ten magister, a ja jednak ciągle jest coś do zrobienia, ale w porządku, mam, czuję taką ulgę, że już napisałam tą pracę, jest skończona, że już ją składam i już jest koniec i w ogóle, więc to jest mega fajne uczucie, bardzo oczyszczające i tak się człowiek nie stresuje. No, działamy. Sesja drugiego śniadania, tam jest y, serek twarogowy, na to wędzony łosoś i koperek. Aha, i kajzerka razowa, żeby nie było. Czas na pójście i nagranie kolejnego treningu dla Was. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jestem na razie regularna, jest, udaje się. Wyszliśmy na siłownię, a tam wszędzie plakaty ze mną, bo w sobotę, w tą sobotę będzie trening dla czytelników i nie tylko. No, więc trochę się zaskoczyłam, bo nie spodziewałam się, że będą plakaty. Śmiesznie trochę, ale okej. Zabieramy się do nagrywania. Dzisiaj trening na całe ciało. Będzie długi, będzie z rozgrzewką, będzie rozciąga- z rozciąganiem, więc super. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. To co, lecę do pracy. Jestem już po nagraniu treningu i po moich włosach widać, jak było.
Ledwo żyję, więc <laughs> myślę, że wy też będziecie ledwo żyli. E, trening jest na cia- całe ciało i jest dość intensywny. E, myślę, że nawet zaawansowani będą trochę zmęczeni, bo jednak trochę się tam dzieje. Ja się zawsze męczę podwójnie, bo oczywiście jeszcze gadam podczas tego treningu, więc nie mogę prawidłowo oddychać, co sprawia, że potem umieram. Ale dałam radę, okej, więc wy też dacie radę. A teraz pakujemy się i do domku. Przyjechaliśmy do centrum handlowego zrobić kilka zakupów. Byliśmy już w Decathlonie, myślałam, że kupię więcej rzeczy, ale niestety się nie udało. Ale przynajmniej kupiłam sobie już butelki na wodę i pas do biegania, więc chociaż tyle. Zobaczcie jeszcze, co znalazłam w księgarni. Strasznie dziwnie jest widzieć swoją książkę w księgarni i tak naprawdę za każdym razem jak wchodzę, to najpierw się boję, że ją zobaczę. Ale jak już jest, to się oczywiście cieszę, chociaż to jest trochę głupie uczucie, ale z drugiej strony jak jej nie ma, to jest jeszcze gorzej, <laughs> bo wtedy jest mi przykro, ale dobra. Byliśmy jeszcze w Castoramie kupić panele tak naprawdę na potrzeby bloga, bo będziemy robić, no do zdjęć po prostu, żeby ładnie to wyglądało, żeby cały czas nie było na tym samym miejscu, więc kupiliśmy kilka paneli i pocięliśmy je po prostu w taki sposób, żeby można było je ułożyć jako tło i na nich zrobić jakieś ładne zdjęcia. Eee, zawsze uważałam to za niepotrzebne, ale jak zaczęliśmy robić więcej zdjęć na bloga, no i więcej zdjęć na Instagram, no to jednak jest to przydatne. Eee, no bo fajnie to wygląda po prostu. I nie wyszło tak drogo, bo kupiliśmy trzy rodzaje paneli, po dwa panele z każdego rodzaju, wyszło jakieś sześćdziesiąt złotych, plus pocięcie złoty pięćdziesiąt za panel, więc w ogóle śmieszna rzecz. Także spoko. Standardowo mieliśmy jechać, y, kupić jedną rzecz, a właściwie właśnie te panele y, do zdjęć, do Castoramy, a przy okazji kupiliśmy jeszcze milion innych rzeczy. Po pierwsze kupiłam sobie pas do biegania na smartfona, różowy oczywiście. I do tego pasa dokupiłam, oj, jedna mi się odczepiła. Dokupiłam dwie, dwa pokrowce z buteleczkami na wodę. Po obu stronach sobie tego pasa mogę je zawiesić. I dzięki temu mieć ze sobą cały czas picie, zwłaszcza kiedy idę na długie biegi, bo nie ma co ukrywać, przychodzi lato, będzie robić się gorąco, więc będzie potrzebna woda na treningu takim biegowym. E, zwłaszcza, że biegam coraz więcej, cały czas wydłużam ten dystans, więc po prostu ona się przyda. Kolejną rzeczą, którą kupiliśmy, e, i to był przypadek, znaczy no nie, nie do końca przypadek, były buty. E, pewn- e, parę dni temu byliśmy w C C C e, i zobaczyłam śliczne takie sandałki, ale nie było niestety mojego rozmiaru i teraz jak byliśmy w innym centrum, to stwierdziliśmy, że zobaczymy, czy one są. To znaczy ja stwierdziłam, a Patryk po prostu mi przytaknął. E, no i były.
Jej, polowałam na nie e, od, od liceum, czyli od sześciu lat, bo kiedyś były też modne, były w H M-ie, H and M-ie i teraz zobaczyłam, że znowu są, więc od razu stwierdziłam, że muszę je mieć. E, przez to, że są na koturnie, ja nie umiem niestety chodzić na szpilkach i strasznie mi zawsze bolą nogi, więc przez to, że są na koturnie, to są wygodne i może będę wreszcie chodziła w czymś innym niż, niż tenisówki. Zaraz wam pokażę. Tak wyglądają. Na sobie wyglądają dużo ładniej niż, niż, niż w realu, ale i tak są super. E, no i jak tak przeglądaliśmy te sandały, to wpadły mi od razu w oko drugie. E, takie z paskiem na kostce. E, no i stwierdziłam, że to też kupię. <laughs> Są okropne. E, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja właśnie często jak idę coś kupić, to niby idę kupić, dajmy na to rzecz X, a rozglądam się w ogóle za czymś innym i wychodzę ze sklepu z innymi rzeczami. Więc to jest u mnie standard i po prostu zawsze tak jest. Wygląda ten pas, oczywiście jest różowy, bo jakby było inaczej. I do niego właśnie z tej strony można sobie doczepić te dwie buteleczki na wodę, bo one mają tutaj, zobaczcie, taką wsuwkę i wsuwamy na to pasek i tyle. I można biec z buteleczkami i nie chce ci się pić, więc super. Buty prezentują się tak. I powiem Wam szczerze, że chociaż te są na koturnie, to te są wygodniejsze. Mają gruby słupek, więc noga jest stabilna, no i bardzo wygodne do chodzenia są. Już się nie mogę doczekać, aż się założę. I to już wszystkie moje nabytki. Tak naprawdę napiszcie mi w komentarzach, czy w ogóle Was to interesuje, co kupuję albo co dostaję. E, to będę wiedziała, czy w ogóle takie rzeczy zamieszczać we vlogu. Tak jak mówiłam, ja się dopiero uczę takiego te, i w sumie wypracowuję taką formułę vloga, jeszcze nie wiem do końca, jak bym chciała, żeby to wyglądało tak, wiecie, idealnie. No ale zobaczymy, myślę, że z biegiem czasu będzie coraz lepiej, tym bardziej, że teraz vlogi mają być co tydzień. Eee, I to chyba wszystko. Do zobaczenia w niedzielę, bo w niedzielę jest nowy trening. Eee, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, dajcie kciuka w górę, jeśli się Wam podobało. Jeśli macie jakieś sugestie, co powinnam jeszcze pokazywać we vlogu, co Was interesuje, może powinnam więcej gadać, albo na przykład pokazywać więcej treningu, czy więcej jedzenia. Piszcie proszę w komentarzach, bo tak jakby razem robimy ten format i chcę wiedzieć, co byście chcieli oglądać, bo nie nagrywam tego dla siebie. Ja tak siebie nie oglądam, czy oglądam, ale wiecie, po montażu raz. A chodzi o to, żeby Wam się to podobało. No i to chyba wszystko. To co? Do zobaczenia. Hejka!